Co jest? Wygrałem, widzowie! Wow! Wygrałem!
Smutny powrót do szkoły. Umil rok szkolny z casedrop kropka e u. Zgarnij wymarzone skiny. Najkorzystniejszy drop na rynku. Ulepszaj skiny i pomnażaj ich wartość. Bierz udział w giveawayach. Odbieraj darmowy dzienny bonus. Wypłacaj skiny natychmiastowo. Użyj kodu z opisu i odbierz darmową skrzynkę.
Zapraszam na Fall Guysy. Ryba, idziesz na dwór po streamie? <laughs> Do sklepu i z powrotem. I Pokemona złapać. Idziesz? PogChamp! No nie śmiejcie się ze mnie, bo Aki gra, Japczan też i Popo też i ktoś tam też.
R K J.
E, zaczęło się.
cztery złote. Jak tam?
Jak tam spoko, gram w Fall Guysy właśnie. Dzięki R K J. Dzięki. Dobra, ta mapa nawet ją lubię, widzowie. Nie! Nie! Nie, widzowie! Chamy mnie wywalają, ale spokojnie, nie ma tryhardu na pierwszej mapce.
Xlib. trzy złote. Najpierw płatki czy mleko?
Tu to są bambiki. Aj. Najpierw płatki. Lagi? Serio? To nie wiem, co teraz. Zaraz ogarnę, widzowie, spokojnie, zaraz będzie ogarnięte. Nie będzie lagów zaraz. Nie przejmujcie się, tylko przejdę ten poziom. Nie ma lagów? Nie wiem. Oj, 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 oj.
Kapsel. trzy złote.
O, żyję.
Stary, wbijesz M siedem R sześć jeden L I sześć N J pięć Q C pięć pięć cztery L A znak zapytania view podkreślenie as równa się subscriber.
Po streamie obczaję i zobaczę sobie. Dobra, ale łatwo. Znaczy, bez starania, widzowie. Czemu to tak się słabo przesuwa? Ała, ała! Tak mocno kręciłem, że mi się ręka o- oparzyła. Nie, najgorsza mapa i to druga. Widzowie, żegnamy się z gierką. Bardzo na nią szczam. Głupia jest. Wytyfy? Nie! Czemu tu już jest g- takie gówno? No co mnie pchacie, debile? Ja tu chcę. Do ścianki. Ona kozacka jest? Dobra, banujcie go. Ej, dobra. Nie spadłem. Nie banujcie go jednak.
Nie! A, bo to jest druga runda. No to nie, nie gadaj, nie. Nie, widzowie, nexcik. Bo ta mapa to nie ma co, taka jest głupia, nie lubię jej strasznie. Spokojnie, zaraz wygramy. Pierwszy raz wygramy, spokojnie. <laughs> Zaraz wygramy. <clears throat> Dobra, nie chce mi się w to grać już, widzowie. Tej mapy też nie lubię. Myślałem, że spadnę przez nich. Oj, spadam. Dawaj telefony, do kogo mam dzwonić? No co jest, no? Aha, niewidzialny gostek. Dawaj! Dobra. Kupisz mi Fall Guys? No podaj konto. No stójcie tam! Co, jak mnie wybiło, widzowie? Nie, balansujemy, balansujemy!
Mateusz S. pięć złotych. Pewnie ale jeszcze popularny, pewnie z radością wróciłeś.
No chodźcie tu, klauny! Dobrze. Dzięki, Mateusz S. Czy ja wiem? Dobra, tutaj. Balansujemy. <laughs> Jak ja tej mapy nie lubię. Nie chce mi się, nie chce mi się, no. Oni już tam są. Zrobisz pokczam, widzowie? Nawet mi się nie chce przez to. Co tu się dzieje, widzowie. Dobra, teraz już muszę. Bo mi się nie chce. Ty, doleć. Dobra. Eee, czy ja się dosta... Dobra. Chyba ta. Ale że przedostatni? Oto ta mapa, co idę gdzie wszyscy, dobra. Winogron, pomarańczka. Dobra, to tu mogę zapamiętać. Tu widzowie. Ty, nie wiem co gdzie. Gdzie oni będą szli? Gdzie? Gdzie? <laughs> Dobra, doleciałem jakoś.
O, to tu. Nie, to tu! A tu te... Ło! <laughs> Jak ja to nie... Jak widzowie nie spadłem? Aha, to nieźle. U mnie spadłem. W inną grę gramy, widzowie. Z zagraj w Brawl Stars. <coughs> Proszę. Proszę, nie piszcie tak, widzowie, dobra? Aha, znowu to gówno. Dobra, lecę. Add friends. A, zlagowało się, no to nie dam wam. O! Wszedłem, wszedłem! Miałeś tu wejść, ale nie weszłeś. Nie jesteś coś tam, coś tam. Nie wiem, o co chodziło. Miałeś tu... Raz, dwa, na trzy. Nie! Nie! Nie, bo tu lawa idzie. Dobra, na wyczucie. Teraz! No co jest, no? <laughs> Czemu to nie skacze? Zaraz lawa dogoni nas. No jak ja nie lubię tej mapy! <laughs> Tu się nie da grać. Ty, mama się drze. Monka S. Serio się drze tak ostro. <laughs> Boję się. Żyję. Nawet mnie nie pchaj, nawet nie... Zawsze jak spadnę, to jak jest kawałeczek tej lawy, to zawsze w to miejsce. No nie wytrzymam z tą mapą. Tak nie lubię tej mapy. Jeszcze jak mama do mnie krzyczy, to już w ogóle się skupić nie da. Dawaj w Robloxa. Zakażony jesteś, gościu. Idź się odkaź. A, bo to jest znowu ta mapa. No dobra. Nie, to zły pomysł, widzowie. Balansujcie. Dobra, ale S. Do kwarantanny go? A, no. Nie wiem, w sumie. Co jest? Nie wiem, mama się na mnie drze, nawet muzyki z głośnika na fulla nie puszczam. Jakiś żarcik chyba. C S G O? Ty no, nie wiem, czy to ma sens. Może kiedyś. Ale gry chyba tu nie mają sensu. Aha!
Dobra. Add friends. No klikam i się nic nie dzieje, widzowie. Widzicie? Nic się nie dzieje wcale. Takie lagi. E, czemu mnie nie wbiło? <laughs> Bym się nie dostał prawie.
Ten jest trochę gorszy, ale ocenisz? H T T P S www kropka youtube kropka com ukośnik watch znak zapytania v równa się Q dwa jeden sześć B N myślnik A F I feature równa się share.
Nie, nie będę tego na streamie oglądał, bo tu golasem jesteś. Ale dziękuję za donata, fajny ten mrówkojad. Nie jest taki zły. <laughs> Dzięki. A bo to niepubliczne jest. Teraz czatu nie widzę przez to.
Anonim ze szkoły. trzy złote. Hejka, czemu w szkole zachowujesz się całkowicie inaczej niż tu? Ludzie ze szkoły mówią, że jesteś gejem, czy to prawda?
Nie, <laughs> to nieprawda. <laughs> Kto tak mówi? To świry jakieś, nie wierzcie im, widzowie. Nie no, w sumie to jest anonim ze szkoły, to... <laughs> Dobra. E, jest już. A, bo to jest max osiemnaście! A ja zawczyłem. To niezła tibia. Eee! Nienawidzę tej mapy, widzowie. Chyba z raz ją przeszedłem. W sensie nie, że nienawidzę, ale to, tak legitnie nie umiem grać. Tego. Nie wiem jak, jak tu grać. Jak tu losowo spadają owoce. Dobra, może się uda. Co jest? Udało się chyba. Wytyfy? A czemu ma być w szkółce nie sadgę, jak szkoła jest w ogóle sadgę? Dobra, dawaj mnie te koła. Pewnie to przegram. O, dzięki Psycha i Sitting za wspierającego. Mam nadzieję... Ała. <laughs> O, jest koło. Dziękuję ci bardzo. Dobra. Co ci niebiescy tyle mają? O. Dawaj! No co jest? Idę tam.
Dobrze, pano. Czemu mamy czerwone? Podkreślone. Łapać go chciałem, nie udało się. <gasps> Wow! Odbiłem się od niego i wpadłem w koło! Chyba. To chyba jest pi- zero procent szans, że tak się zrobi. Chyba. Mamalej. Dobra, S. Moje. No, e, e, czemu mu nie zaliczyło, no? Nieźle. Oszukana gra. No, ani się nie dało z dołu. Co jest? Chłop drugi poziom kupił. <laughs> Przecież za to nic nie ma, jak już masz pierwszy, tym bardziej. Ale dziękuję, Psycha is Sitting. Jesteś koks. To z czterdzieści złotych kosztuje. Z zaliczyło? Dobra, chyba się dostajemy. Chyba nie. Nie. To finał, widzowie, czy nie? Piszcie szybko. Boję się, boję się. Giga... <laughs> No nie mogę. Nie umiem tego poziomu. No cwelu! No nie! Tak? Finał? Nigdy nie wygram tego. Już tak mi słabo poszło, że już koniec tej rundy jest jak coś. No nie, no. S- Nie skacz, David? Okej. Dobra, robię im tu wyrwę. Aj, aj, aj. Teraz to muszę skakać. No nie, to sam dół jest. Uciekaj stąd mi. Robimy dziurę tu. Tylko nie wiem, czy jak tu ja nie jestem sam, czy to działa taka technika. Chyba nie za bardzo w sumie. Nie spadł on. Mówiłem nie skacz? Za późno. Co?
Co jest? Wygrałem, widzowie! Wow! Wygrałem! Jak ja to wygrałem? Przecież ja spadłem, już się smuciłem. <laughs> Co jest? <laughs> Już tak chciałem powiedzieć, nigdy nie wygram, widzowie. A tu osiągnięcie mi przychodzi, wygrana, a ja... Wow! Ale w sumie chyba na farcie trochę. Dobra, S. Trochę słabo. Banan, holak w sklepie. Za, za dziesięć koronek. Aha, nie ma nic za jedną. Co to jest? Nie no, co to za kolor? Dobra, wygrałem na streamie pierwszy raz. Łatwo. A zauważyliście tego pana? O właśnie, bo ja zrobiłem na dzisiaj animację małą. PogChampa w sensie. Nie pokazałem wam, to patrzcie. Piszcie PogChamp już. Jest taki PogChamp. A tego pana zauważyliście? Dobra. <clears throat> Żegnam was, widzowie, i puszczę jeszcze może łajciora. Siema.